Dzień dobry Państwu. Welcome to Wrocław.
To Wrocław Bridge Energy and Industry Dialogue. W tym roku mamy szczególne hasło: gospodarka pod napięciem kosztów energii.
Mam nadzieję, że będzie to dla Państwa czas pełen emocji i inspirujących spotkań.
Polska jest w obszarze głębokiej transformacji elektroenergetyki, ciepłownictwa i dane, które zostały opublikowane przez Urząd Regulacji Energetyki, pokazuje, że przed nami sporo wyzwań, ale i bardzo dużo szans.
Dialog to jest moje ulubione słowo i rzeczywiście z punktu widzenia regulatora my widzimy potrzebę poszukiwania porozumienia, ale też widzimy, jak takie porozumienia i dialog pomiędzy interesariuszami przynoszą skutki i to bardzo szybkie skutki. Mam nadzieję, że ten dialog przyniesie jeszcze więcej takich rozwiązań. Efektywność dzisiaj jest tym poszukiwanym obszarem.
Ciągle w 57% opieramy się na węglu w ciepłownictwie i powiedziałbym, że to tempo transformacji w ciepłownictwie mogłoby być większe. My jako Fortum postawiliśmy sobie cel, że od węgla odejdziemy w naszych elektrociepłowniach do końca roku 2027, więc cel jest niezmiernie ambitny.
Pierwszy panel inauguracyjny zakończony pytaniem, co z tymi cenami w 2030 roku, pokazuje, że mamy różne perspektywy, różne wizje tego, co się z tymi cenami powinno dziać. Dzisiaj perspektywa cen giełdowych pokazuje, że ceny przynajmniej hurtowe są niższe na przyszły rok i na kolejne lata niż cena mrożona. Debata jest zasadna. Dzisiaj ona pokazała, że część osób wskazuje, że ceny będą szły do góry. Z jednej strony jako giełda obserwator tego, co się dzieje, moglibyśmy stać z boku i mówić, no tak po prostu jest, ale z drugiej strony także chcemy w tej debacie uczestniczyć, więc mamy też na pewno swoje kilka spostrzeżeń, które warto w tych debatach także przedstawiać.
Korzystając z okazji, raz jeszcze chciałem serdecznie podziękować Fundacji DISE za otrzymany dyplom. Jest to podziękowanie dla zespołu, który przez 25 lat pomagał tworzyć rynek energii elektrycznej, ale giełda dziękuję uczestnikom rynku, którzy razem z nami współtworzyli i współtworzą ten rynek.